Cześć, dzisiaj wracamy do tematu pracy nad przekonaniami. Ten kanał nazywa się Akcja Transformacja i mówimy tutaj o przejściu zmiany mentalnej, ale też przejściu zmiany takiej wewnętrznej, zdobyciu więcej wiedzy, żeby manifestować bez ograniczeń, ponieważ ja w taką manifestację wierzę. Jeżeli interesują Cię takie tematy, to możesz subskrybować. Wydaje mi się, że wtedy YouTube pokazuje te filmy, bo wiem, że są osoby, które nie subskrybują i piszą do mnie na Messengerze, kiedy będą nowe filmy. Więc wydaje mi się, że subskrybenci wiedzą, że te filmy się pojawiają. Więc tak, zapisz sobie cel, który chcesz osiągnąć. Może to być mały cel lub duży cel, to nie ma znaczenia. Ważne, aby ten cel sprawił, że będziesz w życiu bardziej spełniona, bardziej szczęśliwa, czy bardziej spełniony, bardziej szczęśliwy. I ponieważ żyjemy w świecie trzy D, no to niektóre cele będą takie, że możemy je sobie zamanifestować tylko z umysłu, a niektóre cele będą takie, że musimy też wykonać jakąś pracę w świecie fizycznym. Więc ja na chwilę obecną mam bardzo dużo pracy, jeżeli chodzi o mój cel, ponieważ mój cel to jest stworzenie trzech nowych marek. Ja zajmuję się generalnie działaniami w necie i mam zamiar właśnie bardzo mocno rozwinąć i wreszcie zrobić fajną stronę odnośnie manifestacji. Dodatkowo jeszcze zrobić kursy z języka angielskiego i także kursy dla nauczycieli języka angielskiego, także poradniki i materiały. Tak więc trochę pracy jest, no i nie da się takich rzeczy, przynajmniej ja nie potrafię, może ktoś już potrafi, zamanifestować tylko z pozycji umysłu, tylko myśląc. Trzeba po prostu usiąść i to zrobić. Tak więc, jakikolwiek masz cel, napisz sobie pięć lub więcej przekonań, które masz odnośnie tego konkretnego celu. No i tutaj mniej się zastanawiaj, po prostu sobie je napisz. I to jest to, co mi pierwsze przyszło do głowy. No przede wszystkim, że będę musiała dużo pracować. Będę musiała też codziennie manifestować, bo chcę, żeby to mi się rozwinęło. Takie biznesy średnio trzydzieści dni się manifestuje, przynajmniej ja średnio trzydzieści dni manifestuję, żeby już być z tego zadowoloną. Muszę się wiele nauczyć, bo tak jak powiedziałam, no to jest działanie też w świecie trzy D. Muszę się bardzo wiele rzeczy nauczyć technicznie, muszę się nauczyć nowych rzeczy odnośnie reklamy, bo dzisiaj się okazało, że bardzo dużo jeszcze nie wiem, bardzo dużo się zmieniło od kiedy ostatnio zajmowałam się nauką angielskiego, więc jeżeli chodzi, nie jeżeli chodzi o naukę angielskiego, tylko jeżeli chodzi o technologię i jak to ustawić, żeby dotrzeć do jak największej ilości osób, o to mi chodzi. Tak więc mam tutaj duży dyskomfort, no ale postanowiłam się tego nauczyć i muszę się tego nauczyć. Cieszę się na super współpracę, ponieważ moja manifestacja doprowadziła mnie w ogóle do tego, że spotykam ostatnio w życiu samych wspaniałych ludzi i ci ludzie chcą ze mną współpracować i po prostu już mam w planach, jak to skończę, to już mam w planach kolejne współprace, no i tak fajnie wszystko się rozwija, tak więc jestem z tego powodu też bardzo zadowolona.
Tutaj na przykład manifestacja sprawdziła mi się wręcz genialnie, ponieważ wcześniej miałam problem ze znalezieniem odpowiednich ludzi do współpracy, a teraz po prostu się pojawiają. Po prostu się pojawiają i to jest taki klik. I robimy. I dogadujemy się i świetnie robimy. Więc ogólnie bardzo się cieszę, jestem bardzo pozytywnie nastawiona mimo wyzwań, bo będziemy robić różne rzeczy, no i będzie bardzo ciekawie. No i teraz tak, kolejnym etapem jest to, że podzieliłam sobie kartkę na dwie kolumny i napisałam mogę, nie mogę. I tak samo zrób ty. Mogę. Co mogę zrobić? Mogę podjąć pracę, mogę uczyć się nowych rzeczy, poświęcić czas. Mogę to zrobić, nie jest to dla mnie w stu procentach komfortowe, ale mogę, chcę i zrobię. Natomiast tutaj w nie mogę pojawiły się takie moje lęki i obawy. Nie mogę ponieść porażki. Ja mam bardzo duży lęk przed porażką, że coś chcę i coś mi się nie uda. Po prostu no nie ma takiej opcji. A bardzo często porażka prowadzi do sukcesu. Ta umiejętność podniesienia się po porażce prowadzi do sukcesu. I na tym zdecydowanie muszę popracować, żeby właśnie wiedzieć, żeby mieć do siebie więcej cierpliwości i więcej zrozumienia. I też nie przejmować się, jak coś nie idzie. Inna moja opcja to jest taka, że nie mogę robić byle czego. Ale też na samym początku przecież nie zrobię czegoś perfekcyjnego. Tak więc będę robiła rzeczy na tyle dobre, na ile się da, a potem będę po prostu je poprawiać. Na przykład okazało się, że doświadczenia ostatnich kilku miesięcy, wejście w erę wodnika całkowicie zmieniło moje podejście do manifestacji. I na przykład nagrywają mi się na, na Messengerze albo piszą do mnie osoby, które zaczynają widzieć obrazy, zaczynają widzieć energię i to jest bardzo ciekawe, bardzo interesujące i myślę, że te osoby też się już aktywowały i po prostu wchodzą w erę wodnika. I co ciekawe, wszyscy mieliśmy podobne odczucia i podobne doświadczenia. Bardzo trudny czas za nami, w sensie taki naprawdę bardzo testujący i bardzo wymagający. Niektórzy przechodzili coś takiego, co się nazywa ciemną nocą duszy. Ja o tym będę kiedyś mówić, to nie jest nic fajnego, to jest najgorsza rzecz w życiu. Więc widzę po prostu, że, że następuje zmiana i z tą zmianą trzeba się pogodzić, trzeba ją zaakceptować i moje podejście do manifestowania też się już teraz bardzo mocno zmieniło i stwierdziłam, że można wykorzystać jeszcze dodatkowe techniki, żeby to manifestowanie usprawnić. Dlatego, że wiele osób ma na przykład problem z życiem w końcówce, wiele osób ma problem z wewnętrznym spokojem i moim zdaniem trzeba nad tym popracować, dlatego, dlatego też postanowiłam, że Robię jeszcze jeden kurs właśnie o takim mentalnym przygotowaniu, który już się zaczął, a ten mój drugi kurs, Szybka Manifestacja, muszę poprawić, dodać tam nowe techniki, jeszcze więcej wyjaśnić, ponieważ, ponieważ jeżeli będziecie przechodzić taką głęboką wewnętrzną przemianę, to Wam się to po prostu przyda, a myślę, że wiele osób będzie ją przechodzić. Jeżeli zaczęliście pracować z podświadomością, bardzo prawdopodobne, że będziecie to przechodzić. Ale to tak właśnie słowem wstępu. Nie da się od razu stworzyć czegoś genialnego. To wymaga pracy i to jest proces. I teraz tak, przeanalizuj każde z tych przekonań i skup się tylko na tych pozytywnych, ale też na tych pozytywnych, które są wykonalne dla Ciebie na chwilę obecną. Jeżeli potrzebujesz pozbyć się negatywnych przekonań, to możesz im napisać tak zwane fuck you letters, czyli odpieprzcie się. Spisać sobie te negatywne przekonania, napisać u góry odpieprzcie się i pisać taki list wielokrotnie, aż po prostu się odczepią, aż też te negatywne przekonania będą takim żartem. Czasami będzie ciężko też ich się pozbyć, więc wtedy trzeba po prostu albo też przekreślać, albo pisać twierdzenia i przekreślać, pisać te fuck you letters, odpieprzcie się ode mnie, tak długo, aż będzie skutek. Na pewno wiele osób dookoła Ciebie żyje jeszcze w świecie trzy D i jest mm, pełno takiego negatywnego oprogramowania. No ale co zrobić? I te negatywne przekonania wynikają też z tego, że nasz umysł chce mieć korzyści praktycznie z wszystkiego. Nasz umysł obawia się wszystkiego, co nowe i wszelakiej zmiany. I tutaj na przykład ktoś chciałby uczyć się manifestować, ale umysł mu podpowiada, nie chcę nauczyć się manifestować, bo czego wtedy nie ryzykuje? Nie ryzykuje straty czasu, pieniędzy, odrzucenia, krytyki przez inne osoby. Manifestacja nie jest rzeczą rozumianą przez powszechn-, zdecydowaną większość, nie jest rzeczą rozumianą powszechnie. Te osoby, które żyją w świecie trzy D, te osoby, które są bardzo logiczne, one tego po prostu nie rozumieją. One muszą mieć argument. I tak jak Joe Dispenza pisze, że one mm, żyją w tym przestarzałym świecie, gdzie jest przyczyna i gdzie jest skutek. Stary model fizyki, newtonowski model fizyki. Inna opcja jest taka, że na przykład chcę zmienić moją pracę, ale umysł mi podpowiada, nie chcę zmieniać mojej pracy. No i korzyść z tego jest taka, że pewnie nie będę zadowolona z obecnej, ale nie muszę szukać kolejnej i przez jakiś czas nie zostanę bez pieniędzy, tak? Czy na przykład muszę zostać w tym związku. Nie chcę być w tym związku, ale kurczę, czy dam radę się sama utrzymać? Może jestem nieszczęśliwa, no ale ten aspekt finansowy jest niezmiernie ważny, tak? W świecie fizycznym aspekt finansowy jest olbrzymi, jest on bardzo ważny. Lolichopcia znowu chrapie jak coś, to był dźwięk lolichopci chrapiącej.
Tak więc to są takie w cudzysłowie korzyści i one wynikają właśnie z tego, że nasz mózg chce, żebyśmy zawsze przebywali w bezpiecznym i znanym miejscu. I tak się mówi, że przebywanie w strefie komfortu jest bardzo fajne, ale w strefie komfortu nic nie rośnie. Więc jeżeli chcemy się rozwinąć, jeżeli chcemy stać się kimś nowym, to musimy przejść ten etap, czasami bardzo trudny i czasami bardzo wymagający, zwłaszcza przy tych olbrzymich zmianach energii, które są obecne, ale jeżeli przejdziemy ten etap, to z pewnością nasze życie po prostu zyska na jakości. Aczkolwiek wiem, że ciężko jest sobie wytłumaczyć niektóre rzeczy, zwłaszcza jeżeli jest się w procesie. Ja w dalszym ciągu wielu rzeczy nie rozumiem, buntuję się przeciwko nim. Tak więc jestem w dalszym ciągu w procesie i zobaczymy, co to będzie dalej. Chyba będę mogła powiedzieć i wy-, wysnuć takie konkretne wnioski dopiero jak ten proces się skończy. Więc żeby oszukać mózg, który nas okłamuje, to jest, ja sobie to tak uknułam. Mózg nas okłamuje, więc musimy go oszukać. Więc dwa minusy dają plusa, więc chcemy przejść do prawdy, więc musimy oszukać nasz kłamliwy umysł. Trzeba po prostu te korzyści wynikające z negatywnych przekonań zidentyfikować. I wtedy będziemy wiedzieć, co trzyma nas w tych negatywnych schematach. Na przykład takie przekonanie, że nie poradzę sobie sama, zamienić na ja świetnie sobie radzę, jestem samodzielna, jestem samowystarczalna. I też w zależności trzeba sobie to pozytywne przekonanie ukuć, czy nasza podświadomość przyjmie takie mocne twierdzenia, czy nie. Moja podświadomość nie przyjmuje mocnych twierdzeń. Moja podświadomość nigdy nie przyjmie takiego twierdzenia, jestem boginią mojej rzeczywistości, bo bogini to mi się kojarzy z takim, nie wiem, staniem na piedestale i byciem takim pomnikiem, czymś takim. Albo jestem Bogiem mojej rzeczywistości, to też mnie odrzuca, ponieważ uważam, że Bóg, jeżeli um, ludzkie wyobrażenie o Bogu jest takie, że jest Bóg Ojciec, Syn, no to to jest mężczyzna, ja nie jestem mężczyzną, więc ja nie jestem Bogiem. Więc ani nie jestem boginią, bo bogini to taka jakaś zawieszona gdzieś mi się wydaje, na pomniku sobie stoi zam- zamurowana, marmurowa. Ani nie jestem Bogiem, ani nie jestem mistrzem manifestacji. <laughs> Ktoś mi skomentował, jesteś królową manifestacji. A, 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 a. <laughs> Nie jestem ani mistrzem manifestacji, ponieważ jestem dopiero w tym procesie, uczę się, rozwijam się. Ja nie sądzę, żeby ktoś powiedział na chwilę obecną, że, mm, że już wszystko wie, jeżeli chodzi o manifestację. Wydaje mi się, że tutaj jeszcze trochę jest do odkrycia. Więc to jest dopiero proces. Zresztą ja znam osoby, które, mm, które są medium, które potrafiły czytać energię, miały takie skłonności i one na przykład potrafią powiedzieć, że w ciągu ostatniego roku przeszły taką transformację, że gdyby wcześniej wiedziały, jak rzeczywiście kreować rzeczywistość właśnie z myśli, a nie z, z takich nieświadomych właśnie, nieświadomych swoich przekonań, to byłyby w zupełnie innym punkcie i byłyby w zupełnie innym momencie w życiu. Tak więc ta praca nad zmianą swoich przekonań, ta praca z podświadomością, z polem kwantowym, to jest coś, co jest takim prezentem, który został nam dany na przeciągu ostatnich kilku lat. Tak więc, jeżeli Twoja podświadomość, tak jak moja, nie przyjmuje mocnych twierdzeń, to po prostu zastąp je takimi e, łagodniejszymi. Na przykład nie poradzę sobie sama, zastąpić jestem samodzielna, albo dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Ja ostatnio też bardzo fajnie widzę, że działają mi takie krótkie zdania, typu mam ciągle szczęście, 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 mam ciągle szczęście. No i muszę to szczęście mieć. Więc wszystkie przekonania, które podpowiadają Ci, że nie mogę, nie uda mi się, trzeba zastąpić po prostu umiem, potrafię, odnoszę sukcesy. I każde negatywne przekonanie można zastąpić pozytywnym. Tak więc dajcie znać, czy jakiś cel sobie opracujecie tym schematem i czy Wam to coś pomogło. Do usłyszenia wkrótce.